Cześć magicy i czarodzieje, witajcie na moim kanale, gdzie zanurzamy się w świat magii, czarodziejów i nieodkrytych zaklęć. Dziś odkryjemy coś wyjątkowego, coś, czego możliwe nie zauważylibyście przy kolejnej lekturze książek. Dziś przyjrzymy się symbolice imion postaci z tego magicznego uniwersum. Jakie tajemnice skrywają te imiona i co naprawdę one oznaczają. Jeśli film Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić oczywiście subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz, oraz koniecznie zostaw łapkę w górę, to naprawdę pomaga się rozwijać. Tymczasem bez dalszego przedłużania, zaczynamy. Imiona w uniwersum Harry'ego Pottera nie są przypadkowe. J K Rowling, jak to zwykle bywa, zaplanowała wszystko do ostatniego detalu, a imiona postaci skrywają często głębsze znaczenia, które pomagają nam zrozumieć ich charakter czy historię. Dziś przyjrzymy się kilku postaciom, których imiona są pełne symboliki. Zaczniemy od tego, co kryje imię samego mistrza Albusa Dumbledora. Albus to imię, które w języku łacińskim oznacza biały, kojarzy się z czymś czystym, niewinnym, ale i mądrym. Biały jak symbol mądrości, światła, ale także jak pozory dobra. W końcu Dumbledore to postać, która przez większość historii wygląda na mędrca, idealistę, a później odkrywamy, że w jego przeszłości są także ciemne zakamarki. Ale co z jego nazwiskiem? Dumbledore pochodzi od starego angielskiego słowa oznaczającego trzmiela. Wygląda to nieco dziwnie, prawda? Ale jak mówiła sama Rowling, wybrała to imię, bo wyobrażała sobie Dumbledora przechadzającego się po Hogwarcie, nucącego coś pod nosem jak trzmiel. A trzmiel to przecież stworzenie, które wędruje powoli, ale ma niesamowitą wytrwałość i siłę w dążeniu do celu. I Dumbledore jest takim trzmielem, zawsze trwały, dążący do celu, choć z pozoru nieco chaotyczny. Co ciekawe, trzmiel w rzeczywistości nie powinien latać, bo według zasad aerodynamiki jest na to za ciężki. Ale on lata, jak Dumbledore, który przeczył konwenansom i z pomocą swojej mądrości oraz siły woli stawiał czoła najciemniejszym siłom. Teraz przyjrzymy się postaci, która budziła kontrowersje przez całą serię. Severus Snape. Jego imię Severus pochodzi od łacińskiego słowa surowy lub okrutny. Od samego początku Snape nie jest postacią ciepłą, to nauczyciel, który budzi lęk i szacunek, ale i niechęć wśród uczniów. Często wydaje się twardy jak skała, surowy w swoich ocenach i decyzjach. I tu zaskoczenie, Severus to także imię jednego z rzymskich cesarzy, Septymiusza Severusa, znanego z silnej, choć chłodnej logiki. Jak widać, Rowling nie wybiera imion przypadkowo. Snape jest więc odzwierciedleniem tej surowości, ale nie tylko w sensie charakteru. Z kolei nazwisko Snape pochodzi od małej wioski w Anglii, a także brzmi trochę jak Snake. Tak wąż jak ten, który reprezentuje Slytherin, czyli dom, do którego uczęszczał Severus. Tak więc imię Severus Snape to prawdziwa mieszanka, połączenie twardości, surowości, ale i powiązania z ciemną stroną mocy. Wilkołak, a może wąż? Zdecydowanie symbolika jest tu głęboka i pełna tajemnic.
Przechodzimy teraz do jednej z najbardziej ekscentrycznych i szalonych postaci w uniwersum Bellatrix Lestrange. Jej imię pochodzi od łacińskiego słowa Bellatrix, które oznacza wojowniczkę. I rzeczywiście, Bellatrix jest absolutnie wierną, bezwzględną wojowniczką Czarnego Pana, gotową poświęcić wszystko dla jego sprawy. Imię odzwierciedla jej temperament, waleczna, fanatyczna, nieco wojownicza. Ale to nie wszystko, imię Bellatrix ma też astronomiczne powiązanie. Jest to nazwa jednej z najjaśniejszych gwiazd w konstelacji Oriona. A przecież Bellatrix nie jest tylko wojowniczką, ale także postacią, która świeci w mroku, przyciągając uwagę swoją siłą i szaleństwem. Gwiazda Bellatrix to coś, co nie tylko przyciąga, ale też symbolizuje coś nieosiągalnego i niezrozumiałego. Czy to nie idealne imię dla osoby, która była gotowa zniszczyć każdego, kto stanął jej na drodze? Bellatrix, wojowniczka, świecąca jak gwiazda, ale zatracona w chaosie. Remus Lupin, imię, które ma coś magicznego w sobie. Remus to jedno z bliźniaczych imion w mitologii rzymskiej powiązane z wilkiem. Remus był jednym z braci, którzy według legendy zostali wychowani przez wilczycę. A jak wiemy, Lupin to także nazwisko, które w języku łacińskim oznacza wilka. Przypadek? Nie sądzę. Lupin, mimo że sam jest wilkołakiem, to nie jest bezwzględnym stworzeniem, wręcz przeciwnie. Zawsze stara się pomóc innym mimo swoich wewnętrznych demonów. Jego imię jest jak odzwierciedlenie tego, co go zdefiniowało. Wilk, który ma być dziki, ale wcale nie musi być zły. Tęsknota Lupina za normalnością, za akceptacją to coś, co kształtuje jego charakter przez całą serię. Draco Malfoy. Już samo imię brzmi dumnie i szlachetnie, ale jego symbolika ma mroczniejsze tło. Draco w łacinie oznacza smoka, a smoki, jak wszyscy wiemy, to potężne, niebezpieczne istoty, które mają silne powiązania ze Slytherinem. Smoki to także symbol potęgi, dominacji, a w kontekście Draco symbol jego aspiracji do wyższości i władzy. Z kolei Malfoy to po francusku zła wiara. Malfoy to nazwisko idealnie pasuje do postaci, która od najmłodszych lat jest kształtowana przez negatywne wartości, takie jak uprzedzenia, arogancja i przekonanie o wyższości swojej rodziny nad innymi. Malfoy to postać, która zmienia się przez całą serię, zaczyna jako symbol wrogości, ale pod koniec dostrzegamy, że za tym wszystkim kryje się młody człowiek, który w końcu odrzuca te złe nauki. Sirius Black, jego imię ma niezwykle silne powiązanie z gwiazdami. Syriusz to nazwa najjaśniejszej gwiazdy w konstelacji Canis Major, znanej również jako Wielki Pies. To nieprzypadkowe imię, bo Sirius Black był członkiem Zakonu Feniksa, symbolem wolności i buntu przeciwko czarnej magii. Był także animagiem, który przybierał formę psa. Powiązanie z gwiazdą jest tu nie tylko metaforyczne, ale również dosłowne. Black, jego nazwisko, dosłownie odnosi się do czarnego koloru, co może symbolizować jego więzienie w Azkabanie, jego ciemną przeszłość, ale także odwołanie do faktu, że był człowiekiem wykluczonym z rodziny. Jego imię i nazwisko razem tworzą postać, która mimo swoich mrocznych doświadczeń zawsze dążyła do wolności i sprawiedliwości, broniąc tych, którzy byli niesłusznie prześladowani.
Minerva McGonagall to postać pełna powagi i mądrości, a jej imię to nic innego jak Minerva. Imię rzymskiej bogini mądrości. Bogini, która była symbolem sprawiedliwości i inteligencji, a także patronką nauki i sztuki. Imię Minerwy w pełni oddaje jej rolę w Hogwarcie nie tylko nauczycielki, ale i opiekunki, która z determinacją walczy o dobre słowo swoich uczniów. Jej nazwisko McGonagall pochodzi prawdopodobnie od galijskiego MacCon, co oznacza syn psa. Pies to zwierzę wierne, lojalne, a także odważne, cechy, które doskonale pasują do Minerwy. Właśnie te cechy decydowały o jej niezłomności, gdy stanęła na czołowej linii frontu w walce z Voldemortem. Minerva McGonagall to postać, która symbolizuje równowagę między mądrością, sprawiedliwością a siłą wewnętrzną. Gilderoy Lockhart, człowiek, który widział siebie jako bohatera, choć w rzeczywistości był tylko oszustem. Gilderoy to dość rzadkie imię, ale Gilbert, od którego się wywodzi, oznacza porywającego lub męskiego, czyli coś, co idealnie pasuje do jego narcyzmu i obsesji na punkcie swojego wizerunku. Lockhart od angielskiego lock, zamek i hart, jeleń. Lockhart to również ironiczne nazwisko, bo Gilderoy nie jest żadnym bohaterem, tylko osobą zamkniętą w swoim własnym świecie chwały. Jego imię i nazwisko doskonale oddają jego postać, mężczyznę, który cały czas starał się zamknąć prawdę w swoim własnym zamku iluzji. Luna Lovegood to jedna z najbardziej wyjątkowych postaci w całym uniwersum. Jej imię Luna pochodzi od łacińskiego słowa luna, które oznacza księżyc. A jak sami wiecie, księżyc jest symbolem magii, tajemniczości i intuicji. Luna, podobnie jak księżyc, jest postacią, która świeci w ciemności, przynosząc swoim przyjaciołom spokój, a jednocześnie pełną wrażliwość na świat wokół niej. Luna to także postać, która odrzuca konwenanse i nie poddaje się opiniom innych. Jest niezwykle niezależna, nie boi się być sobą, co czyni ją idealnym symbolem wolności myśli. Lovegood, jej nazwisko również ma swoje znaczenie. Love oznacza miłość, a good oznacza dobro. Może to być subtelne odniesienie do jej otwartości na innych i nieoceniania ich. Jej pełne imię i nazwisko tworzą obraz postaci, która, choć różni się od innych, oferuje światu coś innego. Miłość, akceptację i wolność od uprzedzeń. Arthur Weasley to postać, która w pełni oddaje sens rodziny, tradycji, ale także ciekawości i otwartości na nowe technologie. Jego imię Arthur pochodzi od celtyckiego słowa Artus, oznaczającego szlachetność. Choć Arthur nie jest królem w dosłownym sensie, jego postawa szlachetna, pełna troski o innych sprawia, że staje się kimś bliskim sercom wszystkich, którzy go spotkali. Z kolei Weasley, jego nazwisko pochodzi od angielskiego weasel, czyli tchórz, ale w kontekście postaci Artura nabiera zupełnie innego znaczenia. Arthur to osoba, która mimo że jest pełna ciepła i oddania, bywa także nieco nieporadna, szczególnie w świecie magicznym, pełnym skomplikowanych zaklęć. Ale ta nieporadność jest przecież tym, co czyni go jeszcze bardziej ludzkim. To jego pasja do rozwiązywania problemów, choćby w przypadku urządzeń mugolskich, sprawia, że jest niezwykle sympatyczny i pełen życia. Arthur to postać, która nie boi się być sobą, innowacyjna, kochająca i oddana rodzinie.
Jak widzicie, imiona w Harrym Potterze to coś więcej niż tylko etykiety. Są kluczem do zrozumienia postaci, ich charakterów oraz przeszłości. Severus Snape, Bellatrix Lestrange czy Albus Dumbledore oraz inne postacie, które wymieniłem w filmie, to tylko niektóre z wielu osób, które skrywają w swoich imionach głębokie tajemnice. A co wy myślicie? Czy znacie inne imiona, które skrywają w sobie jakieś tajemnice z tego właśnie magicznego uniwersum? Napiszcie w komentarzach na dole. Dzięki, że byliście ze mną. Jeśli podobał się wam ten odcinek, nie zapomnijcie o łapce w górę. To naprawdę pomaga się rozwijać. Zostawcie też subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!